Okej. <clears throat> Siemaneczko, z tej strony QwixGames.pl. Przedstawiam wam nową serię na tym kanale, czyli Rimworld, tak, symulator kolonii na Sylwestra. O co w tej grze w sumie chodzi? Więc w tej grze chodzi w sumie o to, że się rozbijamy na nieznanej planecie. Trzema rozbitkami, oczywiście możemy zmienić tę liczbę, zawsze. Przy edycji scenariusza. Na przykład możemy być plemieniem, możemy być plemieniem jakichś dzikusów, kanibali i tak dalej. I po prostu musimy przetrwać. Naszym głównym celem jest oczywiście przetrwanie i stworzenie statku, żeby z tej planety uciec. Tak. Oczywiście jak widzicie gram na wielu modyfikacjach, zaraz wam pokażę, aby ta gra była trochę minimalnie ciekawsza. Okej, jak widzimy mamy no strasznie sporo tego. Mamy strasznie pełno tych modyfikacji. Dlatego może to będzie ciekawa odskocznia od innych serii na YouTubie. No, więc zacznijmy może nową kolonię. Oczywiście mam <clears throat> moje własne rzeczy. Oczywiście zacznijmy oczywiście plemię kanibali, bo mi się to najbardziej podoba. Dalej. Oczywiście zaczynamy na... Myślę, że jestem bardzo fajnym człowiekiem, który będzie grał na dosyć poważnym poziomie trudności. Teraz zapiszemy oczywiście losuj ziarno. Nie chcę mi się pisać morderczy. Dobra, może być takie ziarno. I teraz właśnie teraz się tworzy świat. Okej. Okej. I zaraz wybieramy, gdzie mamy zamieszkać. Okej. Więc ja bym zamieszkał chyba gdzieś w lasach umiarkowanych. Myślę, że góry. Równiny to nie, na pewno nie równiny. Góry też nie. Wyżyny. Dobra, myślę, że wyżyny będą ok. Temperatura średnia jest ok. Dajemy oczywiście... O mój Boże. Dajemy oczywiście Prepare Carefully, aby załadować mój scenariusz. Load preset. Podróżniczy plemię Kanibalo. Ok, to oczywiście jest moja typka. Oczywiście jej trochę minimalnie rzemieślnictwo ulepszymy. Dobra, możemy zaczynać dalej. Jak widzimy, mamy tutaj różne perki, jeżeli jest kanibalem, psychopatą, maratończykiem. Oczywiście miała dzieciństwo jako takie dziecko jaskiniowe, musiał mieszkać w jaskini. Potem był szamanem tych właśnie ludzi. Dobra, więc może zacznijmy, rozpocznijmy rozgrywkę, jak najprędzej oczywiście zaczniemy z tym, takim ekwipunkiem. Więc rozpocznijmy. Okej. Odcinki będą trwać tak około 14 minut, więc myślę, że raczej was to nie znudzi, jak tak gadam. Póki stworzenie mapy. No to w sumie wszystko jest okej. Więc zaczynamy. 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 Zaczynamy.
Ja, okej. Gra się zaraz załaduje. Póki co się ładuje świat. W sumie to już jest czarny ekran, teraz jest biały ekran. No nieco za... Trochę masakra wielka. Musimy chwilę poczekać niestety. Okej, kanibalizm rządzi, to mi się nie chciało tutaj nic pisać. Dobra, więc zatrzymajmy czas. Zapiszmy sobie grę. O, już plemię jeden. Dobrze, więc to jest nasz ten kanibal. Dobrze, kanibalu, na początku bym chciał, żebyś podniósł siekierę. Okej. Teraz znajdźmy jakieś wygodne miejsce na dom. Gdzie by tu zamieszkać? O, tu jest bardzo dużo żyznej gleby. Myślę, że to będzie fajne miejsce, żeby zamieszkać. Bo to jest pełno żyznej, tak? O mój Boże, to żyznej gleby jest pełno. Dobra. Chwilę sobie stworzymy oczywiście. Architekt. Cholera. Dobra, już nieważne. Struktury. Może będą pełny ekran. O, tak będzie lepiej. Okej, no to stworzymy oczywiście. Dajmy oczywiście. Każemy jej, żeby zbudowała troszeczkę drewnianej ściany. Tutaj o. Póki co coś takiego, taka bidna chata. Wow. Niechcący zrobiłem dodatkowe ściany. Usuniemy je. Dobra. Okej. To strasznie dużo jest bardzo... Żyzna gleba jest bardzo przydatna, ponieważ na niej szybciej rośnie te rośliny, a to nam się bardzo dobrze przyda. Okej. Każemy jej oczywiście podnieść ludzkie mięso. Każemy jej oczywiście tutaj zamontować to. Się <clears throat> nie na żyznej gleby, bo to byłoby trochę bez sensu. Okej, banany jej każemy wziąć. Pemikan każemy jej wziąć, czyli takie suszone mięso. Możecie nawet wpisać w Google, co to pemikan. Bierzesz drewno, chyba nam nie wystarczy drewna na bazę, nie wiem. To, o, tutaj srebro jeszcze jest, to podnieść to srebro. Metal szlachetny, bardzo szlachetny. Tylko mam tu jeszcze malutkie złoże metalu, kiedyś nam się na pewno przyda. Oczywiście damy obszary. Damy tutaj <clears throat> obszar zadaszony. Czyli ona po prostu tutaj zbuduje dach. Oczywiście oznaczymy tutaj obszar domu, aby w tym miejscu sprzątała i gdyby miał być pożar, to żeby ten pożar gasiła. Okej. Również w środku każemy jej zbudować meble. Każemy jej zbudować póki co zwykłe łóżko. Och nie, śpiwór po prostu będziesz miała w środku. Wybacz. Damy jej oczywiście obszar gromadzenia wszystkich rzeczy, które zdobędzie.
Póki co coś takiego. Myślę, że będzie ok. Skład. Alu al, póki co damy. Dobrze. Harmonogram damy jej. Powiedzmy, że niech pracuje od 4 rana do 4 rano. Tak do 9, do nie, na pewno nie do 20. Powiedzmy, że niech pracuje se relaks 2 godziny. Powiedzmy, niech tutaj ma czas wolny. Godzina i czas wolny. Niech powiedzmy, niech tutaj 2 godziny ma jedną <clears throat> <clears throat> jedną godzinę czasu wolnego. Dobra. Wszystko chyba mamy zrobione. Polecenia. Również każemy jej wyciąć trochę drzew w okolicy. Okej. Również żeby zebrała trochę malin, które są w okolicy. Zbieraj plony. Siup. O mój Boże, tu nie ma żadnych zdrowych malin? O mój Boże. Gdzieś tu na pewno są, na stówę gdzieś tutaj. Na stówę gdzieś tu są maliny. Jakieś zdrowe. Okej, tu mamy trochę malin. Bardzo fajnie. Tu mam wielką rzeźbę. Pozwolimy jej oczywiście wziąć tą rzeźbę. Dobra. Architekt. Co by tu jeszcze zrobić? To w sumie chyba już to wszystko. Tam a jeszcze zapomniałem o pracy. Na stówę jesteś strażakiem, lekarzem, strażnikiem, treserem, póki co kucharzem, budowniczym, technikiem, kowalem, krawiecem, artystą później potrzebujesz, rzemieślnikiem, na stówę będziesz naukowcem, nie? Sprzątaczem, no. Dobra. Dobrze, to na tyle na tym odcinku, więc nara, do zobaczenia. Do następnego razu.